Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Otwieram 58. sesję Rady Gminy zwołaną w trybie pilnym na wniosek wójta gminy. Bardzo proszę o potwierdzenie obecności. Już się wyświetliło, także proszę teraz potwierdzić. Proszę zaznaczyć pana Mirosława Dziewiatowicza, jest obecny. Tak. Dziękuję bardzo. W sesji uczestniczy 11 radnych. Podejmowane uchwały będą prawomocne. Macie Państwo porządek dzisiejszej sesji przygotowany przez wójta gminy. Czy macie Państwo uwagi do niego? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do porządku. Punkt trzeci. Przedstawienie projektów uchwał. Uchwała w sprawie zmian w uchwale budżetowej Gminy Ustronie Morskie na 2022 rok. Bardzo proszę o przedstawienie projektu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w imieniu Pani Wójt chciałabym przedłożyć zmiany, które dotyczą na tutaj typowo zmian związanych z dystrybucją węgla na terenie gminy Ustronie Morskie. Po wprowadzonych zmianach po stronie dochodów kwotę 73 tysiące złotych wnosimy w paragrafie 853,95, w paragrafie 084 i to jest zaplanowana kwota 2000 złotych na 36,5 tony węgla. Łącznie zakup będzie dotyczył 100 ton węgla. Natomiast zmiany po stronie wydatków dotyczą dwóch zmian. Pierwsza zmiana to ta wnoszona po zwiększeniu dochodów, czyli na dystrybucję węgla. Kwota 73 tysiące podzielona będzie w paragrafie 421 zakup węgla 54 750 zł plus koszty administracyjne 3734, papier, toner i inne tam materiały biurowe. W paragrafie 4300, czyli pozostałe usługi, kwota 9490 zł związana z usługą dystrybucji tego węgla i koszty obsługi na dodatek do płac i koszty związane z obsługą. Oraz zmiana, która była czytana na komisji w formie autopoprawki, jaką wniósł dyrektor Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Kwota dotyczy przeniesienia z działu 903 Z inwestycji, z oszczędności na inwestycjach kwotę 39 tysięcy i przeniesienie do działu 900 015 w paragrafie 42.10 na zakup lamp oświetleniowych w ilości 100 sztuk, które będą wymienione na terenie gminy Ustronie, przede wszystkim ulica Polna, Wiejska i Kumorzu oraz teren Heliosa i koszty związane z wymianą w pozostałych usługach, kwota 7 tysięcy złotych. Po wprowadzeniu zmian, zmianie ulegnie tutaj zapis, dojdzie paragraf 3, gdzie będą wniesione zmiany związane z inwestycjami, więc zmniejszenie środków inwestycyjnych o kwotę 39 tysięcy złotych, a natomiast po stronie wydatków kwota ulegnie zmianie o dodatkowe 39 tysięcy złotych. Natomiast po stronie ogółem dochodów zmian nie będzie, więc kwota będzie tak jak jest w proponowanym projekcie uchwały 57 288 234 30 groszy, dochody bieżące 50 194 563 59, wydatki majątkowe 7 093 670 71, wydatki ogółem 58 864 387 26 i tutaj wydatki bieżące wzrosną o kwotę 39 tysięcy złotych, a wydatki majątkowe zmniejszą się o tą kwotę 39 tysięcy złotych. Natomiast deficyt zostanie bez zmian w wysokości 1 576 152,96 i będzie pokryty nadwyżką z lat ubiegłych. Natomiast przychody też zostaną bez zmian 2 826 152,96 i rozchody w kwocie 1 250 000 przeznaczone na spłatę wcześniej zaciągniętych kredytów bankowych. Z tego tylko mogę powiedzieć, że te 1 250 000 zł, 600 tysięcy już było spłacone, następne 650 tysięcy będzie spłacone w okresie poświątecznym. Taka rata jest spłaty tego 1 250 000 zł. I uchwałę powierza się wykonywaniu wójt gminy Ustronie Morskie. Wnosimy z panią wójt o podjęcie niniejszej uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. <clears throat> Proszę pana przewodniczącego Komisji Budżetu o opinię.
Komisja Budżetu wydała opinię pozytywną. Stosunkiem głosu 7 członków komisji głosowało za.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie widzę głosów. Zamykam. Przystępujemy do głosowania. Uchwała w sprawie zmian w uchwale budżetowej Gminy Ustronie Morskie na 2022 rok. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały? Proszę wydusić za. Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymuje?
Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo Państwu za udział w sesji. Zamykam 58. sesję Rady Gminy Ustronie Morskie.